Evil był zwykłym graczem Lola, który nigdy nie był w brązie. Teraz czas, by zawitał do piekła. Cześć, z tej strony Evil, witam w kolejnym odcinku z Lola. Dzisiaj zagramy sobie Akali na midzie i z tego, co się dowiedziałem od Fuksika, znowu jest, mam najgorzej, bo jako jedyny talon jest Silvera, a reszta jest z brązu. No i smuteczki w ogóle tak. O. I Fuksik znowu jest ze mną i gra sobie na Xinem na dżungli.
Dokładnie, dokładnie.
Ty może już zostaniesz kimś stałym dżunglerem, co?
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Witaj w Summoner's Rift.
Czekaj, mów mi opcję. Y, wait for vertical sync, to jest to?
E, grafika. No coś takiego właśnie to.
No to ja mam to włączone.
Aha, a czekaj.
Mogę to wyłączyć.
Ja mam... Czekaj na synchronizację pionową i włączone mam to. Także nie wiem, czy to dobrze, czy...
Ej, wyłączyłem to i mi trzydzieści F P S wskoczyło.
To dobrze?
Stąpaj ostrożnie.
No. <laughs> Chyba nieźle.
No nie wiem, może teraz masz za dużo F P S-ów i ci źle. Czy coś. Chodź już może na tą dżunglę. I Riven chce pokonać Zeta. W ogóle w poprzednim odcinku było mi za zimno, założyłem bluzę, w tym mi jest za ciepło.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Zaczynasz z blue, tak? To idę ci tam pomóc. Jako best Akali Ena. <laughs> Ena, jasne. I've never played Vayne before.
Najważniejsza jest symetria.
Coś takiego będzie. Nie, ja nawet się go nie pytam, nie chcę wiedzieć po prostu o, o czemu chodzi.
Pojawiły się stwory.
Aha, to moja druga gra.
Druga. <laughs>
No tak sądziłem właśnie, że co, coś takiego to będzie, nie? Aha, dobrze. To jest ten ziomek, który napisał, że nie chce grać na supporta, bo trzy gry z rzędu już gram na supporcie dzisiaj.
Przez osnowę zmierzchu.
Mhm.
No, taki dobry ziomeczek. Widzicie, jak nas ładnie tutaj prawdę nam mówi, prawdomówny jest.
Bo najgorsze w brązie jest to, że nie rozumieją tego pick order.
S S Talon.
Pchają się na linię, na siłę.
Żadny nie rozumie. No, tak niestety bywa.
Poruszam się sprawnie.
Jak czasem pęka prezerwatywa, haha. Ty, <laughs> jestem, jestem gimperem.
Jo. Nie.
Znaczy raperem chciałem powiedzieć, ale tak odruchowo. No nie wiem, no jakoś mi się tak powiedziało, przepraszam. Nie ma Talona w ogóle.
Oglądałem jego serię Sport, podobała mi się ta gra. Taka reklama, nie?
Ty, tracę last hity. Ledwo przyszedł na linię już.
Ty słyszałeś tę piosenkę Kochania, Kochana Aniu Madafaka?
Nie.
Serio, nie? No to jest najbardziej epicka piosenka na świecie.
Poruszam się sprawnie.
Ty, on pół H P stracił, walcząc z minionami. Taki dobry Talon.
Ja bym się cieszył na tym miejscu.
A on trochę zman spamuje z tego.
Najważniejsza jest symetria.
Ze swojego spela tego, wiesz. Tego.
Unikaj, on się w końcu wypali z many.
Też tak sądzę. Ja sobie tak wezmę to.
Bez wątpienia.
No nie, no rozwali mnie zaraz. Będę tak tracić e, last hity i tracić.
Kolejny niegodny przeciwnik.
Dobra, jest. Ty, on ciągle tego używa.
Pierwsza krew.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Jest, last hit, udało się. Jest, dwa last hity. A ziomek tylko spamuje z tego.
Kroczymy tą samą ścieżką.
I pięć last hitów ma. Dobra, odwołuję to, może nie będzie aż taki zły. Znaczy nie będzie aż taki dobry, jak sądziłem.
Mamy dubla na bocie, więc jest dobrze.
Honor stanął na ostrzu noża.
What? Użyłem na niego Q, a on sflashował.
Aha, no to może jednak nie jest dobry.
Zgoda.
O nie. Nie, nie użyję tam, bo i tak bym tylko zmarnował.
Zrobię co trzeba.
Dobra, ja sobie tu trochę postoję. W tej niewidzialności on wtedy nie wie, co robić chyba. Tak zauważyłem.
Będzie skanował z W. Tak, stań sobie na boku wtedy.
Niezbędna ofiara.
No ale ja bym za- chciał zacząć last hitować czy coś. To mi średnio to wychodzi.
Z Q dobijaj.
No wiem.
Nocturne.
O, widzę Nocturna. Dobra, udam, że nie widzę. Niech co tu stoi.
Dawaj, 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 dawaj. Wyjdź tak do przodu.
Nocturna?
Przez osnowy zmierzchu.
Tak w cholerę do przodu wyjdź.
Przeciwnik pokonany.
Wyszedłem. Dobra, Ignite.
Cel oznaczony.
Kurde, żebym miał wcześniej Q, to bym za nim sflashnął, ale nie wiem. Ale i tak wyszło dobrze.
Rozumiem.
Co, wbijasz jeszcze raz?
Stój! No.
Seryjny zabójca.
Mhm. I chyba zatrzymał się.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
<laughs> Nie, on miał tego slowa, nie?
Dobra, sksuję ci trochę tej farmy, znaczy tak expa.
No weź to, spuszujmy.
O fuck, <laughs> chciałem zlast hitować.
Dobra, bo mi chodziło o szybciej level, żeby mieć.
Dobra, ja już mam szósty, także mi to pasi.
O, jak tu sobie położysz W przy ścianę, to możesz się tepać normalnie.
Ja może złożę tego Hextecha, bo, e, bo widzę, że on i tak nic tu nie będzie ze mną robić za bardzo. Nie ma sensu, żebym ja się ten e, produkował, jeśli chodzi o coś tam składanie sobie armorów, bo on i tak naprawdę nic nie robi.
Wiem, co kupić. A date'em?
Możesz w sumie.
Przez osnowę zmierzchu.
Złóż chyba pod damage.
Złożyłem. Dobra, trzeba tej Riven pokazać, że nie jest sama na topie.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Chciałem tamtego dużego last hit, ale mi nie wyszło.
Duży robi za dwa małe.
No niestety, a ja nawet małych nie last hituję.
Skup się.
Dobra, coś tam. Niby jakiś last hit załapany.
Stąpaj ostrożnie.
O, na bocie jest gang.
Mhm.
I padają, dobra. To ja tam nawet nie idę.
Zrobię co trzeba.
Dobra, ja już tam nic więcej nie będę kombinował.
Rozumiem.
Zwarduję sobie, bo nie wiadomo, gdzie jest Nocturne. Może mi tutaj próbować wbić. Jako że przed chwilą był na bocie.
Kolejny niegodny przeciwnik.
No ale kurde, ten Talon tak defensywnie gra. Ani się na niego wbić, ani nic.
Najważniejsza jest symetria.
Dobra, jakieś tam last hity lecą niby. Zajdę na bota może.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Nie pykło.
Oni mają na, na bocie czwarty level, ja nie wiem czemu. I dali im się cofnąć, kurde.
Stąpaj ostrożnie.
No i tak to jest, jak chcesz gankować. No ale wy wchodzicie, a nie ja. No hello, najlep... Tu jest. Dobrze, tak wbijajcie.
Zgoda.
No, kciurny.
Dobra, sfleszowała. S S mid jest w ogóle. S S. Dawaj w niego może, co?
Kroczymy tą samą ścieżką.
Weź mu.
Czekaj, bo...
Jak pomocy potrzebujecie? Przed chwilą ściągnąłem Lux pół H P.
Bo on będzie ultem uciekał.
Cel oznaczony.
Trochę za szybko.
Dobra, ale uciekł, no nie? Musi sobie stąd iść.
Najważniejsza jest symetria.
Nie, on dalej tam stoi.
Mm, on tu zostanie. No. Buu. <laughs>
Honor stanął na ostrzu.
Weź, bo on tam zaraz spodnie narobi.
Flash, nie?
No nie, flashnąć nie może, bo już przed chwilą flashował. Idę na topa.
Rozumiem.
Z ma ulta? Nie ma ulta.
Zużył na Raven. Flashła.
Flashnęła! Dobra, dawaj w nią.
O Jezu, flashnęło nawet mi. <laughs>
No i patrz tego ziomka.
Zużyła błysk. O, patrz jak ciekawie.
No zaraz mnie rozwali z nim. Mówię mu, idziemy, wbijamy, to se stoi.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
No zero followa, totalne zero. S S w ogóle jest, a nie, dobra, Talon jest tam. Był tam.
Przez osnowę zmierzchu.
Boże, co oni zrobili? O my gify, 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 gify. Tu je hardcore. Tu spuszują wieżę.
Ja nie wiem w ogóle, co Z mi robi na midzie.
No co za fartuch!
On sobie idzie teraz na bota, no serio?
Poruszam się sprawnie.
Muszę zwardować topa, bo nie wiadomo, gdzie jest Riven.
Przez osnowę zmierzchu.
Dobra, Riven pushuje. A co robi Z? Nic nie robi, no bo co on ma zrobić? Dam radę solo z, z ten... Ścisnąć e, Riven, jak myślisz?
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Powinieneś, no jest słaba. Tylko musisz dobrze combo zrobić.
Rozumiem.
On ucieka drugą stroną. Chodź ją tutaj.
Goń, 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 goń.
Tu zwardowała.
Kroczymy tą samą ścieżką.
What the fuck?
Przeskoczyła przez ścianę.
Którą?
Tu. Ku. Ku jej działa przez ścianę.
Dobra.
Niezbędna ofiara.
A gdzie ona zwardowała?
Nas jest trzech. Tutaj.
My nie widzieli.
No, ciebie nie. Tylko mnie.
Ole. To było piękne.
No nie uciekaj! Andrzej! Dobra. Nie, nie, jej nie dawujcie już, to głupota.
Stąpaj ostrożnie.
Nie chciałem nawet. Ten, stepnąłem się do... Um, do, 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 do tej, do Riven i signitowałem po prostu tego ziomka.
Poruszam się sprawnie.
Mówię, nie będę się przecież pieprzyć tam jakoś dłuższe wymiany. Po prostu ignite i dziękuję panu. Vayne zero D M G, może dlatego, że jeszcze nie mam late'a.
Nie, ta Wayne ogólnie nie ogarnia, że tak powiem.
Nie ogarnia życia? Dobra. To ja tam idę, chodź może też, co?
Też schodzę.
Idziemy, tylko ja mam dwa K hajsu, także ja bym chciał może coś już się cofać powoli.
Zgoda.
Za agresywnie wbiłeś.
Ale ty idziesz na plecach, więc ja się nie boję.
Najważniejsza jest symetria.
No jest bez many.
A ja bez ostatniego skoku, czaisz?
Stąpaj ostrożnie.
To słabo.
Ja pieprzę, miałem dwie sekundy jeszcze do ostatniego skoku.
Greedy Evil.
No strasznie, to było tak głupio, greedy, że... A, ja nie mogę. A byłem wręcz pewny, że e, wiesz co, spokojnie ją ściśniemy. Nie, poczekam sobie na książkę może. Ja nawet na brązach nie umiem się wyfragować, no nie. Zaraz mi coś złapie, tu jest talon. Ale niepotrzebnie wtedy do niej ten, e, skakałem, jak jeszcze nie miałem ostatniego skoku.
Osnowy zmierzchu.
Wyszło na to, że ona mnie złapała w swoją klatkę, no i tyle było z mojego gonienia. siedemdziesiąt dwa farmy, Z ma więcej, Talon sobie stoi na midzie.
Najważniejsza jest symetria.
Czemu muszę grać na ziomka, który totalnie nic nie robi, jeśli chodzi o bieganie, znaczy walczenie, tylko sobie cały, sobie cały czas próbuje farmić. No, ja podchodzę na linię, co on robi? Odsuwa się, no i rób coś takim.
Cel oznaczony.
No. Zaczynam walkę, co robi? Ucieka.
Niesamowicie mam mało F P S-ów, no masakra.
Znowu? Nie pomogło?
Nie, nie wiem, o co chodzi, no. Jak już się coś dzieje, to już mi spadają strasznie.
No to normalne jest. Dobra, idę na tego bota.
No tak, no ale nie przesadzajmy, że aż do dwudziestu.
Poruszam się sprawnie.
Damy ich radę ścisnąć?
Nie wiem, możesz poczekać na mnie, to.
Chyba będę musiał... Co, co ona robi w ogóle?
Ale dobry backdoor będzie, jak teraz wejdzie.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Boże!
No, to Vayne. To była dobra Vayne.
Nie trafiła z E, nie? A Vayne przyszła z Ksuła w sumie.
No, tylko praktycznie po fraga wbiła. Cała jej zasługa.
Można smoka zrobić.
No, to chodźmy. Chociaż w sumie czekaj. Wbijaj w niego.
Czkawkę.
Aha, dobra, tego nie ma.
Bo nie mam smite'a. Nie masz ulti?
Nie, dobra. No brakło mi właśnie sekundy.
Mogłeś go zrobić.
Cią- ciągle mi brakuje jakiejś sekundy dwóch. Niepotrzebnie tu w ogóle szedłem. <laughs>
Wahanie może doprowadzić do klęski.
A ta znowu na bocie potrzebuje pomocy.
Red buff.
O, jest ich dwóch tutaj do mnie, przy mnie.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Trzech. Przyjdziesz mi pomóc?
Już sekunda.
Czy tam ich Lux solo robi na bocie? Ja pieprzę, patrz tą Vayne.
Co nie mam.
Co oni, oni sobie stoją pod wieżą.
Chodzimy.
Poruszam się sprawnie.
No i Riven nam robi wieżę. Dobra, pusznijcie może to, ja tam idę.
Ja nie zrobi tej wieży, nie ma szans.
Stąpaj ostrożnie.
To ja muszę puszować mida. Co ten pieprzony bot?
Czemu oni, oni Lux nie ogarniają?
No, z tego co widzę to nie. No totalne zero. Oni sobie stoją, Vayne w ogóle afkuje chyba. Wbijamy? W niego, jak po...
Czy sam go powinien zrobić na ulti?
No ale on nie podchodzi tak blisko.
Nawet nie zaskoczył.
Wahanie może doprowadzić do
No.
Dobra, tutaj Riven zabiła.
Nie ma to jak podejść, jak już wieżę się zabiło, to jest... <laughs> Mistrzowska logika.
Idę do niej. No, la, no Vayne sobie poszła w awka.
Podszedł, jak już nie było wieży.
Najważniejsza jest symetria.
Kurde, trochę źle zrobiłem, że poszedłem w A D, no nie wiedziałem, że ta Vayne będzie takim plackiem, że tak powiem.
Rozumiem.
Nie wiem, czy iść.
Kolejny niegodny przeciwnik.
Pójdę w, w Randuina, bo oni nie mają żadnego A P K, no oprócz Luxa, ale to super.
Chyba miałem nawet tepa.
Honor stanął na ostrzu noża.
What the fuck? Trzech nagle się tam wzięło. Um, na Vayne się składa tego? W sumie złożę. Ja pieprzę, co to teraz za team mamy? Tase poszła w awka, ale najpierw było pół godziny płakania, że ona musi iść ten... E, na tą linię.
Dobra. Jest dobrze, ale wróciła. Już gra.
No gra, no ale wiesz. Mimo wszystko, sam fakt. Weźmiecie wieżę? Chyba nie.
Przez osnowę zmierzchu.
Pilnuję.
Take top, Boże, źle złapałem klawiaturę.
Tajetio. <laughs> Tajetio.
No i wiesz, potem wychodzą takie głupie wyrazy, jak nie patrzysz.
Jak zerknąłem, czy to Evil napisał, czy jakiś inny, nie wiem.
<laughs> Tajetio.
Co to za język?
No mój.
Ewilowski. Pedobirowski.
Tak, dokładnie. Mój kolega chodzi z czternastolatką, więc... <laughs> Tak?
A ma trzynaście.
Nie no, osiemnaście.
Jo. <laughs>
Dobra. Tu ich widzę, że nie ma. Uważaj, Xin, na tym.
Spokojnie, bez paniki, ludzie, Jezu.
Najważniejsza jest symetria.
A to im gadaj bez paniki.
<gasps> Blue! Nie mam smajta, jaka lipnia.
Dobra, idę na tego topa, na nią.
Dobra, nie wbijaj.
Zajęte. Nie chcę nic, zajęte, nagrywam.
Nie chcesz nic jeść, Ewilku?
Boże, teraz wszyscy coś ode mnie chcą.
Ja pierdzielę. Nie wiem, co to był za smite, za flash.
Dobra, trzeba to spuszować. Tylko Z, tu masz swoją farmę. Co za kretyn.
Niezbędna ofiara.
On tam by najszybciej doleciał. Ale to nie, dobra. Musimy tak puszować. To się odsuń, przecież my tego nie weźmiemy w życiu.
Która jest godzina w ogóle teraz?
Wahanie może doprowadzić do...
Nie mam zielonego pojęcia, ci nie pokażę, bo mam nagrywanie i mi się wyłączy.
Telefon. Godzina ogólnie w życiu <laughs> realnym.
No ja wiem, ale to ci nie powiem.
dziewiętnasta trzydzieści, okej.
Poruszam się sprawnie.
Dalej nie zmieniłeś sobie tego ekranu, że tam, znaczy tego...
No i to było ładne. Zmieniłem.
Aha, to już widzisz, którą masz minutę w LoL.
Tak, w LoLu tak.
Kroczymy tą samą ścieżką.
A co z tego, że wiem, która jest w LoLu?
Jak w życiu realnym, nie wiesz.
No dokładnie.
Zatracony.
Oni nam mida wzięli. Wszystko nam biorą.
Puszują, puszują. Cygany jedne.
Tak się gra na tym poziomie. Pushem się przecież wygrywa. E, dobra, to mam złożone. Co ja teraz chcę złożyć? Um, pobawimy się z tym.
Zgoda.
Z pałką. Nie wzięliśmy tego topa, bo kurde Z nie może. Uważaj, tam Riven była.
Widziałem.
Co ty chcesz ją robić?
Jakiś problem? Co to?
Nie wiadomo, gdzie jest ich team.
Co to, pączki?
A Vayne...
Rozumiem.
Uważaj, bo zaś plecy macie.
No dobra, ja mu biję tylko. Już pół H P nie wiem.
O i teraz Z zamiast. Dobra, przeskoczył.
A ten Z, no nie wiem co on tam czyni.
Stąpaj ostrożnie.
Prawie umarł, Jezu, ja... Ojej, oj, z kim wygramy?
Wbijamy w nich.
Tam jest trzech czy czterech? Czterech. No nie wierzę, milion speeda, a ja flesza nie mam. Boże, gówno farcą.
Dobra, ma Ignite'a.
Dobra, dłużej nie przytankuję. No chyba wyszło, że tak powiem.
Aha, dobra, ja to wezmę zaraz, poczekajcie.
Ruszam się sprawnie.
No wypuśniecie, ja przepchnę midem jeszcze kawałek może się.
Okej.
Albo reda ukradnę najpierw.
Spokojnie to weźmiemy. Jak ktoś chce, to niech się cofa.
Aha, on nie zrobił tego reda ciągle, nie?
Stąpaj ostrożnie.
Wilk tego też nie zrobił. On w ogóle dżungli nie robi, co, co to jest za człowiek? A ile ma farmy? What the fuck?
Dobra, mamy wieżę.
Rozumiem.
sześćset, znaczy pięćset golda jeszcze do Omena.
Ja się wracam, jeszcze nie wiem po co ja się wracam. O, mam na Shina.
Wahanie może doprowadzić do...
Może się nauczę chociaż to Akali teraz grać. Bo już jestem sześć dwa. To będzie dłuższa gra, ale może być niezła. Tutaj Riven schodzi. Do tego mida.
Mi się wydaje, że zaraz będzie taki przełom, że dostaną trochę po dupie.
Tutaj sobie chodzą gdzieś.
Skup się.
No wiem, że jest smok, no co ja poradzę, że smok, no.
Nie idź tam.
Niech sobie będzie smok.
Kolejny drogą.
Oni wiesz, o smok, trzeba go zrobić. Są różne rodzaje. Co to smok, a drugi smok trzeba go zrobić, no. Patrz tom.
Panika Gaming. Panic Gaming.
Najważniejsza jest symetria.
A, egzekucja, to dupę z tego dostaniemy.
Co ona robiła? Barona?
Nie, solo wieża. My możemy pchnąć mida chyba teraz.
Kroczymy tą samą ścieżką.
O, Xin oczywiście dalej czeka.
Jeszcze przeżyłem, Jezus Maryja.
Przez osnowę zmierzchu.
Jakie place, ta.
Przeżyłeś? Ja sfleszowałem po fraga.
A sfokusowałem Sivir. Sivir w ogóle nie była na tym teamfightie. Umarła pierwsza.
Patrz, twardo.
No, bo ja tam H P nie miałem. Tak.
Flash, no nieźle.
Dobra, dostali slowa.
Zgoda.
Ewentualnie mnie jeszcze wezmą. What the fuck? Ogarniasz, że ja jeszcze zabiłem?
Poruszam się sprawnie.
Nie widziałem tego akurat.
No, wbili w nas i ja jakoś hardkorowo mówię, a nie, albo my, albo oni. Wolałem, żebyśmy to byli my.
Sur, okej.
Dobra, Vayne sobie bierze topa, spoko, farm. Ja reflektuję nawet bardzo za tą opcją. Chociaż teraz trzeba szybko lecieć na mida. Biegnę.
Smoczka, zro... Smoczka zrobiłem.
My sobie we dwójkę poradzimy. Odsuń się stąd. Nie puszczą tego.
Najważniejsza jest symetria.
Za szybko.
Zbuduję Trinity Force. Może to jest głupie, bo dawno nie widziałem w sumie.
Nie do powstrzymania.
Tak trochę dla zabawy to zbuduję.
Dobra.
Kroczymy tą samą.
Double kill. Już z hajsem też całkiem nieźle zaczynam stać.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
I mam warda. Aj, dobra.
Dum, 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 dum.
Stąpaj
Co, pchamy mida?
No ja bym to inhi zrobił.
Wedle życzenia.
Zgoda.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ja dobra, nie ma się chyba co wbijać. Jest pięciu.
Przez osnowę zmierzchu.
Vayne nie ma z nami, nie? No ale patrz, nie.
Seryjny zabójca. Nie do powstrzymania.
Celowo.
Dwa trupy. Dwa trupy.
Wbita do pokoju.
No, no słyszałem właśnie, że u ciebie była. Nie, cofnij, cofnij, cofnij. Nie mamy farmy.
<laughs> Dobra, bez paniki. Spokojnie. Ja będę to szybko spuszował, póki oni jeszcze w czterech nie żyją, to możemy to
No.
Przez osnowę zmierzchu.
zrobić.
Unicestwienie.
Dobra, wszyscy nie żyją.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Znaczy już leci Rejny.
Stąpaj ostrożnie.
Szybko, szybko.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja jakbym sobie zregenerował T T, to w sumie jest...
Bo ja muszę, wiesz, skończyć szybko, dlatego robię to szybko.
Aha.
Rozumiem.
Nie uda mi się w ten sposób, ale, ale próbowałem. Ojej, ojej.
No, ja będę mieć problem uciec chyba. Chyba że nas przestanie gonić. Nie, goni nas dalej.
Najważniejsza jest
Ale dobra, jest Leona. A dużo tam mu zostało?
Pół H P. Ale dobra, nie, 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 nie muszę jeszcze że wyjść, nie? Tylko
No okej. Patrz, biegnie do nas.
muszę się sprężyć.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
I <laughs> pobiegła w tą stronę, lol.
A smoka może chcę <laughs> robić, szalone. Ucieknie wam, przeskoczy. W, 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 W.
Mogą pozostać bez Kolejny niegodny przeciwnik.
<laughs> Ale to W ratuje tyłek.
No ona nie wiedziała, co zrobić, ale w sumie ja też, jakby ktoś zobaczył...
Znaczy trochę na farcie, bo nie trafiła z ulta. Mogła cię tak w sumie na całą plamę przeskanować.
No ja ominąłem tego ulta, tak starałem się. Dobra.
No jakby chyba jak odeszła, to by całe zeskanował.
G G.
Aha, koniec.
Kroczymy tą samą ścieżką.
E, no tak, dobra. I dzięki za oglądanie, był ze mną Fuksik.
I był, był, był. I cię kierował.
I szkoda, że nie ma...
<laughs>
No i szkoda, że nie mam takiej opcji, że widzi, jak ja klawisze klikam, bo wtedy byście zobaczyli, jak w tej ostatniej akcji próbowałem kliknąć wszystko, żeby zabić. No to co, widzimy się w kolejnych odcinkach, papa. Pa. Dobra. Wyszło, że tak powiem, pierwsza gra.